Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku dwa tysiące dwunastego chciałbym pozwolić sobie złożyć serdeczne życzenia dla moich drogich mieszkańców gminy Lipinki, gości i wszystkich jej sympatyków. Przed nami piękny, świąteczny, radosny okres, w którym będziemy się spotykać w rodzinach, podczas spotkania w gminie i przy różnych okazjach. Życzę, aby wszystkie nasze wzajemne kontakty pozwoliły nam zapomnieć o wzajemnych urazach i cieszyć się radością przybycia naszego Pana, który przybył do nas, aby nas połączyła miłość. Problemów mamy bardzo dużo. W ojczyźnie, w gminie, w rodzinach, ale wierzę głęboko, że w pokoju i spokoju większość trudności zostanie pokonanych. Za nami rok ciężki, kolejny rok budowania gminy i rozwiązywania wielu problemów. Nie wszystkie problemy się udało rozwiązać teraz i nie wszystkie uda się w najbliższej przyszłości. Jednak wierzę głęboko, że wiele trudności we wspólnej pracy zostanie pokonanych. Cieszę się, że wiele nam się udaje i wierzę, że będzie dobrze w kraju, gminie i okolicy. Czasy są trudne dla świata i dla wielu ludzi, dlatego chciałbym wspomnieć szczególnie osoby w trudnej sytuacji materialnej, bezrobotne, które przeżywają trudne okresy w swoim życiu. Im szczególnie życzymy wiele łask Bożych, wiele dobra, tak samo jak osobom chorym. Myślę, że nadchodzący rok będzie dla nas rokiem dalej wzajemnej zgody i podejmowania wiele wysiłków dla dobra naszej gminy i naszych rodzin. Dziękuję.